Ojciec polskiej balneologii, lekarz królów, wypowiedział słynne zdanie: ruch jest w stanie zastąpić prawie każdy lek, a wszystkie leki razem wzięte nie zastąpią ruchu. Jego wizjonerstwo dzisiaj ma pokrycie w badaniach naukowych. Mamy dowody na to, że ci, którzy się więcej ruszają, mają szansę na dłuższe życie w zdrowiu. Dotyczy to wszystkich. Dotyczy to populacji ogólnej, dotyczy to i w szczególności pacjentów z chorobami metabolicznymi, w tym cukrzycą i w tym cukrzycą typu pierwszego. Wizjonerstwo doktora Oczko, prawie każdy lek w kontekście cukrzycy typu pierwszego polegało na tym, że ruch nie zastąpi u pacjenta z cukrzycą typu pierwszego insuliny, która jest potrzebna w cukrzycy typu pierwszego do życia. Ale ruch pozwoli tej insulinie przyjmowanej przez pacjentów lepiej pracować i pozwoli osiągać lepsze wartości glikemii, pozwoli u niejednego pacjenta uniknąć przewlekłych powikłań cukrzycy, no i przyczyni się do wydłużenia w większym zdrowiu życia.